Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz STANISZEWski, witam Państwa bardzo serdecznie i cóż, i jesteśmy tuż przed świętami, a tu taka niespodzianka, Bogdan Rymanowski. Bogdan Rymanowski, człowiek, który jest jednym z najbardziej znanych polskich dziennikarzy, dziennikarzy, który, który cieszy się dobrą opinią ludzi z różnych stron sceny politycznej, ale też z różnych stron, z różnych stron sceny dziennikarskiej. Traci swoją pozycję w Polsacie, który, którą on kształtował tą pozycję przez lata i on kształtował pozycję Polsatu w tej dziedzinie publicystycznej także przez lata. Co się takiego stało, że Bogdan Rymanowski przestaje być głównym prowadzącym gościa wiadomości polsatowskich, czyli takiego sztandarowego programu, w którym politycy opowiadają o, o tym, co się dzieje. Muszą się tłumaczyć przed społeczeństwem za pomocą sprawnego i obiektywnego dziennikarza. To jest element, który byśmy dzisiaj powiedzieli domykaniem systemu, czyli domykaniem systemu, ale tylko jednej części tego systemu, czyli systemu medialnego, który tak bardzo uwiera obecną władzę, ponieważ nie pozwala jej kontrolować państwa myśli i moich również <laughs> zresztą. Chodzi o to, że Bogdan Rymanowski jest jedną z niewielu postaci z tego dziennikarskiego, medialnego establishmentu, która nie jest ślepo zapatrzona w Donalda Tuska i tą ekipę i nie jest na usługach tej władzy, zresztą na usługach żadnej władzy. Wielu komentatorów widziało w tym konsekwencje wywiadu, jaki przeprowadził Donald Tusk z, Bogdan Rymanowski z Donaldem Tuskiem w czasie kampanii wyborczej. To był ten wywiad, który spowodował, że Rafał Trzaskowski kampanię przegrał. Ostatecznie Tusk dobił, wbił tą, ten gwóźdź do politycznej trumny Rafała Trzaskowskiego. Czyli nie miał takiego zamiaru, natomiast kilka pytań od Rymanowskiego kompletnie pogrążyło Donalda Tuska. Przypomnijmy sobie tę rozmowę.
Czy był jakikolwiek sąd, który stwierdził, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Czy... Nie.
No właśnie.
Nie. A czy, ja, czy słyszał pan ode mnie stwierdzenie, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Mhm.
Ja nie chcę, żeby polski prezydent był człowiekiem, który jest za pan brat z gangsterami skazanymi za tak ohydne y, y, zbrodnie i przestępstwa, jak y, handel kobietami, jak...
Ale widział pan, panie premierze, ale widział pan ten, ten trik, czy ten chwyt pana Karola Nawrockiego z debaty. Przyniósł zdjęcie pana Rafała Trzaskowskiego, mówiąc o tym, że pan Rafał Trzaskowski Miał zdjęcie z pedofilem i przeznaczył na, na jego sprawy ileś tysięcy złotych.
Ale mnie nie interesują triki wyborcze. Ja nie mówię o trikach wyborczych. Ja nie mów...
Ale to też był zarzut w rodzaju masz związki z przestępcami.
Ale ja nie mówię o propagandzie wyborczej. Ale ja... Znaczy, problem polega na tym, że z panem Nawrockim mamy poważny problem.
Tusk rzeczywiście został, przyszedł z, taką, z takim przekazem wówczas, to wszyscy pamiętamy, żeby pogrążyć Nawrockiego. W rzeczywistości sam pogrążył siebie i Rafała Trzaskowskiego. I to jest oczywista, należy to odsunięcie Rymanowskiego od najważniejszego programu w Polsacie traktować jako rodzaj zemsty. Dlaczego natomiast ten, ta zemsta się udaje teraz, a nie udawała się wcześniej? Przecież od tego czasu minęło już sporo miesięcy. To przecież było pod koniec maja, pół roku. Otóż najistotniejsza kwestia, jaka w tej sytuacji, tę zmiana, jaka zaistniała, to jest wymiana kierownictwa Polsatu. Zygmunt Solorz, można mieć o nim różne zdania, można mieć o, nim, o jego przeszłości różne opinie, natomiast przez ostatnie mm, trzy dekady dbał o to, aby ludzie y, kierujący y, publicystyką w Polsacie oraz ludzie występujący przed kamerami w Polsacie reprezentowali różne nurty polityczne. W zależności od potrzeb, czyli od władzy. Solorz sprytnie wysuwał jednych do przodu, drugich chował, wysuwał drugich wówczas, kiedy rządziła inna ekipa. Stąd na przykład jest miejsce dla Jarosława Gugały, dla Szubartowicza, dla Doroty Gawryluk i dla Romana, Bogdana Rymanowskiego. Chodziło o to, żeby spektrum tych dziennikarzy było różne. Chodziło o to, aby oni reprezentowali wszystkich widzów, nie tylko widzów jednej strony, jednej opcji politycznej, jednych sympatii. Każdy miał w Polsacie znaleźć to, co chce. Oczywiście to nie wynikało wyłącznie z poglądów Solorza, chociaż trudno określić te poglądy jednoznacznie, gdyż Solorz nigdy się na ten temat, albo przynajmniej bardzo rzadko się na ten temat wypowiada. Raczej o, mówi o mm, gospodarce, jeżeli już się wypowiada. I też tutaj zresztą jest to podejście bardzo takie pro, propolskie. Uważa, że nawet, że większość, duża część biznesu została bez sensu oddana za granicę, co zresztą jest prawdą. Na przykład energetyka w dużej mierze przez pewien czas była sprzedawana za granicę do, do firm kontrolowanych bezpośrednio przez na przykład rząd francuski. Ale to inna sprawa.
Ostatnio władzę w Polsacie przejęły jego dzieci. Dzieci tam doszło do przewrotu pałacowego, nie będziemy o nim się, nad nim się szczególnie rozwodzić, ponieważ to trochę skomplikowana <laughs> historia, ale dzieci nie mają już tego zmysłu dbania o różnych, o różne poglądy widzów. Nie, tam jest jeden nurt dominujący, czyli będzie to nurt prorządowy. W ten sposób Polsat stanie się drugim T V N-em, jeżeli chodzi o przekaz taki publicystyczno-informacyjny. I to oczywiście nie będzie służyło Polsatowi w, du- w dużej mierze, natomiast tym, którzy rządzą Polsatem, w pewien sposób tak, ponieważ będzie załatwiało ich interesy. Warto tu zwrócić uwagę, że Polsat, telewizja Polsat to już nie jest główny biznes rodziny Solorzów, to jest zaledwie kilka procent tej, tego biznesu. Znaczna większość przesunęła się właśnie w kierunku energetyki, w kierunku telekomunikacji i tak dalej, i tak dalej. Tutaj telewizja jest tylko dodatkiem do tego, tak naprawdę takim biznesem, który pozwala załatwiać interesy dla tamtych większych biznesów. Na dzisiaj oczywiście te biznesy są związane, ponieważ są związane z państwem, zarządza nimi obecna ekipa. Dlatego Rymanowski musiał odejść. Musiał, nie odchodzi całkiem z Polsatu, natomiast będzie tylko w telewizji śniadaniowej. Nie będzie już go tam w głównym wydaniu wiadomości. Natomiast to nie jest tak, że tylko zemsta Tuska dopadła go za ten jeden wywiad. Rymanowski zrobił znacznie więcej, znacznie więcej niebezpiecznego, niebezpiecznych rzeczy dla tego lewicowo-liberalnego establishmentu. On wprowadził do dyskusji, co prawda nie w Polsacie, ale jest przecież twarzą Polsatu, czy był, czy jest, nie wiadomo dokładnie. Wprowadził do dyskusji, do debaty publicznej tematy, które do tej pory nie istniały, albo przynajmniej istniały marginalnie, nie wchodziły w ten główny nurt debaty o tym, gdzie jesteśmy, kim jesteśmy, co się z nami dzieje. To bardzo istotne, ponieważ jeżeli on rozwija swój kanał w internecie, a jednocześnie jest twarzą Polsatu, no to trudno rozdzielić tego Rymanowskiego w internecie od tego Rymanowskiego w telewizji. Przecież to jest ciągle ta sama osoba i reprezentuje te same wartości.
Spójrzmy na taką rozmowę Rymanowskiego z Małgorzatą Kożuchowską, bardzo charakterystyczną.
Twój deklarowany światopogląd wykluczał cię z pewnych ofert?
Moim zdaniem tak.
Miałaś na to namacalne dowody, czy tak przypuszczałaś?
E, nie, no miałam na to.
Czyli co, jej nie bierzemy, bo? Bo ona jest za kościółkowa?
No wiesz, tego się tak nie... No, że za bardzo na prawo, że koś, jakby, no, że to nie nasza. Ja myślę tak, że to jest tak, że my mamy swoje wyobrażenia na temat różnych osób. Spotykam ludzi w tym zawodzie też bardzo różnych, zazwyczaj aktorów, tak? No bo jesteśmy obsadzani i mamy, jesteśmy czasami naprawdę z różnych bajek. I wiemy o sobie, że nie wiem, no ja jestem katoliczką, ktoś jest buddystą. Ja jestem heteroseksualna, ktoś jest homoseksualny. Jakby wiemy o sobie tego typu rzeczy. I kiedy się spotykamy na tym planie, trochę jesteśmy na siebie skazani. Nagle się okazuje, że mamy o czym rozmawiać, szanujemy się, lubimy się, rozumiemy się i jest super. Natomiast takie mam wrażenie, że jeżeli ktoś mnie nie zna osobiście, nie, nie ma tego bezpośredniego kontaktu, to jakby on żyje i kieruje się tym swoim wy-, wygenerowanym gdzieś tam na podstawie jakichś doniesień, czegoś tu przeczytanego, jakąś tak, posługuje się tą kliszą i nie ma może też potrzeby by pozbywania się tej kliszy.
Jakąś kliszą po prostu. Mhm.
No właśnie, to jest jedna z najniebezpieczniejszych rzeczy, którą może zrobić taki dziennikarz jak Bogdan Rymanowski. Pokazać, że ci najbardziej tolerancyjni z tolerancyjnych, czyli ci, ta elita y, polskiej kultury, ci ludzie, którzy tak wiele mają w ustach haseł o tolerancji, o różnorodności i tak dalej, nie znoszą tej różnorodności i są najbardziej nietolerancyjną grupą wśród aktorów i wśród może nawet Polaków. Po prostu nie znoszą ludzi o innych poglądach. I takie wywiady uderzają w centrum tego wyobrażenia, o ich własnego wyobrażenia, podważają ich wyobrażenie o samych sobie, uświadamiają Polakom, widzom, że rzeczywistość jest inna niż sufluje nam władza, czy sufluje nam yy, szeroko rozumiany komentariat, czy jak się to mówi dzisiaj modnie, czy po prostu media liberalno-lewicowe, które jak pałką nawalają konserwatystów tym, że są nietolerancyjni, że są prawicowi i są prymitywni i tak dalej. Nie, ta, ta prymitywność, ta, ten, ta, ta prymitywność, ta nietolerancja jest w dużej mierze po drugiej stronie yy, światopoglądowej, nawet nie politycznej, światopoglądowej, co zresztą potwierdzają yy, badania polskie i niepolskie na ten temat. Co więcej, Rymanowski zrobił jeszcze, jeszcze, popełnił jeszcze większy grzech dla tego establishmentu liberalno-lewicowego wprowadził do dyskusji tematy, które powinny być w zasadzie zakazane, nie, niedopuszczalne. Nie wolno o nich dyskutować. Popatrzmy.
Najlepszy przekręt zaistniał w dwa tysiące czwartym roku. Otóż eksperci W H O w trosce o nasze zdrowie, w cudzysłowie, opracowali tak zwaną globalną strategię walki z otyłością i cukrzycą w odpowiedzi na epidemię otyłości i cukrzycy. I w tej globalnej strategii wyliczono zapotrzebowanie kaloryczne, tłuszcze, węglowodany, cukry, a o białku zapomniano. A przecież życie jest formą istnienia białka. Unijni eksperci w tym samym okresie przygotowywali sposob, sposób znakowania żywności wartością odżywczą. No poszli o krok dalej niż Amerykanie, bo wyliczyli jeszcze więcej węglowodanów i cukrów prostych, dokładnie trzy razy więcej niż wynosi zapotrzebowanie organizmu człowieka i też o białku zapomnieli. Nasze Ministerstwo Zdrowia interweniowało w tej sprawie, nie ukrywam, że miałam w tym swój udział. Moją publikację redakcja przesłała do ministerstwa, podziękowali za opracowanie, bo mieli gotowca. No i zgodnie z przepisami unijnymi jesteśmy informowani o zawartości białka, ale branża mięsa się, mięsa się pod tym nie podpisała. Przy czym z tej informacji o zawartości białka w zasadzie dla nas nic nie wynika, bo nie wiemy, czy jest to pełnowartościowe białko zwierzęce, czy niepełnowartościowe roślinne, czy toksyczne białka sojowe, czy może jakieś robactwo.
A chce pani powiedzieć, że my nie wiemy, co jemy, tak?
Dokładnie tak jest.
Pozornie wywiad jest nieszkodliwy. Mówi o tym, co powinniśmy jeść, gdzie jest jakieś, jakieś niedociągnięcie, jakaś pomyłka, jakaś, no, jakieś nadużycie w opracowaniu diety przez W H O, przez Unię Europejską, przez Amerykanów i tak dalej. Działam, wywiad mówi o interesach naszych obywateli, czyli o tym, że uwaga, uwaga, te zalecenia niekoniecznie są, międzynarodowe zalecenia niekoniecznie są dla was, czy dla nas wszystkich dobre. <laughs> Ale to jest tylko wierzch góry lodowej. W rzeczywistości chodzi o uderzenie w centralną, w centralny punkt tej religii klimatyczno-wegetariańskiej, czyli połączenia wszystkiego ze wszystkim, a więc ludzie, którzy do tej pory odżywiali się jak się odżywiają, czyli jedzą mięso, są szkodliwi dla planety. W związku z tym wszystkie, czy duża część tych opracowań W H O zmierza do tego, żeby ograniczyć produkcję zwierzęcą i przejść na jedzenie roślin. To się ma wiązać z klimatem, z ociepleniem, ale także z wykluczeniem energetycznym, z wykluczeniem z równością płci i tak dalej, i tak dalej. Absurdalne dokumenty, które zresztą jak się je czyta, to, to włos się na głowie jeży, że ktoś mógł to napisać na poważnie, ale w rzeczywistości to jest wielki biznes i sposób zarządzania zbiorową świadomością. Lewicowe organizacje wzięły sobie te wszystkie wskazania, ta, tą walkę z mięsem, z próbą, przecież jest próba opodatkowania, nałożenia akcyzy na, na mięso. Wzięły sobie to na sztandary, by pokazywać, że oto jest czas na prawdziwą rewolucję. W imię zdrowia oczywiście, państwa mojego i nas wszystkich. Profesor Cichosz, która udzieliła wywiadu Rymanowskiemu, wywołała burzę tym, ale establishment o tym nie zapomniał. Establishment pamięta, że to jest niebezpieczne, że przekazywanie prawdziwej, bezstronnej wiedzy zawsze uderza w tych, którzy kierują się ideologią, ideologią, której celem jest panowanie. Nie tylko rządzenie, ale panowanie nad świadomością, nad ludzką wiedzą i ludzkim wyobrażeniem o świecie. Na tym polega przekręt dzisiejszych lewicowych i liberalnych, liberalnych elit, że nie dopuszczają do dyskusji ludzi z realną wiedzą. Chodzi o to, żeby opierać się wyłącznie na opiniach, na wyobrażeniach, na ideologii, na publicystyce i na podziałach. Chodzi o to, żeby budować silne podziały, które, dzięki którym można sprawnie zarządzać emocjami społecznymi. Im więcej takich ludzi jak Bogdan Rymanowski i jak kanał Dobitnie, tym trudniej im tymi emocjami zarządzać i trudniej ściemniać, że białe jest czarne, a czarne jest białe. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do, do, do podbijania. Tam jest taka gwiazdka do podbijania, to zwiększa nasze zasięgi. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.